Oto, co się dzisiaj wydarzyło w świecie kryptowalut. Bloomberg przedstawił zwiastun filmu Ruina – historia upadku FTX i Sama Bankmana. Arabia Saudyjska wzywa Międzynarodowy Fundusz Walutowy do regulacji branży kryptowalut. Słychać również coraz większe naciski względem regulacji na Wyspach Brytyjskich. Giełda Binance przestaje przyjmować nowych użytkowników w Wielkiej Brytanii. VeChain raportuje spadek wartości w drugim kwartale. Solana nawiązuje kluczowe partnerstwo w Dubaju. Shiba Inu oraz Dogecoin dostępne na japońskiej giełdzie BitTrade. Południowo-koreańska prokuratura domaga się kary śmierci dla czterech podejrzanych w sprawie porwania i morderstwa związanego z kryptowalutami. Na więcej informacji ze świata kryptowalut zapraszam na stronę otokrypto.pl. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy subskrybują kanał zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Pozdrawiam serdecznie.